Witam wszystkich w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku klasycznie pokażę hodowlę, opowiem plany i tak dalej. Taka pogaducha dzisiaj. Samczyk, posprzątałem u nich. Samczyk sobie wcina. Burgundy tak samo. No. Tutaj zaszła zmiana, w sensie zmiana. Rozebrałem tą drzwiczki te i tutaj będę przerabiał te drzwiczki na inne. Co tu więcej? Ta klatka będzie przerabiana na dwupiętrówkę. Tylko najpierw muszę ogarnąć te drzwiczki i później muszę ogarnąć oto tą klatkę. Tutaj są te drzwiczki, bo one jeszcze nie są rozebrane do końca. Na dole też drzwiczki muszę ogarnąć, bo to była taka prowizorka, bo kot mi tam wchodził i zatrzasnąłem. Tak więc tak to wygląda. Na dniach planuję sobie zakupić samiczkę do oto tego, spokój samczyk, do oto tego samczyka. Samiczkę w 4-miesięczną czy 3, jakoś tak. Młodą samiczkę, bo innej nie mogę znaleźć. Ale już gadałem z panem i ma mi dzisiaj wysłać po południu zdjęcia. Dzisiaj mamy niedzielę. No. Tutaj, tak jak mówiłem, ta klatka będzie dwupiętrówka. Tą klatkę najprawdopodobniej rozbiorę i co niektóre deski zostawię sobie na inne klatki. Ta klatka idzie do rozbiórki całkiem. Tutaj zostaje tylko nie ten pokrowiec z dachu. Tam w środku jest takie wielkie karmidło na młode. I jest siatka jeszcze ta, to też zostanie. No. Tak więc tak to wygląda. Te burgundy zostają. Planuję zakupić sobie samiczkę termuncką, bo mam już od kolegi, od Igora Hodowcy, może kojarzycie, też nagrywa. I planuję sobie od niego zakupić, bo ma młode. I będę planował ją zmieszać z tym samczykiem i zostawić sobie młode na tuszki. Na handel tuszkami, bo tutaj parę osób mam, co skupują. Teraz nie mam co sprzedawać, tak więc zostaje burgundy. Samiczki pewnie będę sprzedawał, a samczyki będę zostawiał, nawet nie będę, podejrzewam, woził na targ, tylko zostawię na upasienie i tak samo na tuszki. Handel, bo u mnie naprawdę ładnie się sprzedają te tuszki i też no za w miarę dobrą cenę jak dla mnie. Muszę zakupić siano, znaczy zakupić, przywieźć od wuja, bo nie miałem czasu przywieźć i tak siedzą już 2 dni czy 3 bez siana. No.
Tak więc tak to wygląda. Taki do dzisiaj szybki odcinek, omówiłem tylko co i jak, żeby ten odcinek był chociaż raz na tydzień. Tak więc co? A, jeszcze dopowiem, że samiczkę kupuję z rodowodem, bo nie powiedziałem. Chodź. Samiczkę planuję kupić z rodowodem i już planuję kombinować, jak będę miał pieniądze, żeby wysłać te papierki do Związku Lubelskiego albo Mazowieckiego. I no, ale pewnie do Lubelskiego, bo tam patrzyłem opinię na temat Mazowieckiego i że jest problem z rodowodami i ogólnie jest tam... No, słyszałem od hodowcy, że ciężko jest w ogóle dostać coś i tak dalej. Tak więc, no. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, żeby filmiki się wybijały. Tak więc dzięki za oglądanie. Na razie i cześć!